Cześć, siemaneczko. Dzisiaj jesteśmy na pustyni. Przeszły już pierwsze przymrozki w drugiej połowie września. Widać, opuncje powoli szykują się do zimowania, redukują ilość wody w swoich łodygach. Ale ta część amerykańska musi jeszcze poczekać na swoją kolejkę. Tam tylko dosłownie kilka roślin pójdzie do wykopania. Ta cylindropuncja i ta opuncja ficus indica. I tam parę kaktusów. Ale najwięcej roboty czeka mnie tutaj z częścią afrykańską, gdzie do wykopania będą hawortie, yy, też będą do wykopania krasule, które jak widzicie całkiem fajnie się rozrosły, aloesy, tutaj yy, kalansze. No, wszystko to teraz bardzo fajnie wygląda, ładnie rośnie, jak widzicie chwasty się mocno rozwinęły, ale nie będę ich na razie usuwał. Niech sobie rosną, później się je zbiorczo wszystkie po wykopaniu aloesów usunie gdzieś w listopadzie, w październiku. To się przepięknie rozrosło. Zapisałem sobie tego nazwę. Oczywiście zawsze mam problem z jej zapamiętaniem, ale roślina bardzo ekspansywna, jak widać zajęła sporą powierzchnię. Tutaj aloesy, teraz w pełni krasy. Zobaczcie. Podobnie rzecz się ma z euforbiami, je też trzeba będzie wykopać. No i w chłodnym pomieszczeniu suchym będziemy te aloesy zimować. Naprawdę nie za ciepło, żeby miały, żeby im się dobrze rosło. Zobaczcie na tego. Jest przepiękny. No ale to już końcówka sezonu. Końcóweczka dosłownie, więc będzie trzeba się brać za wykopki. Zobaczcie, jak euforbie przepięknie sobie teraz radzą. Tutaj krasula, fukaria. Nie wiem, czy nie będzie chciała zakwitnąć. Tutaj ten, ta krasula Lycopodioides, czyli podobna do widłaka, widłakopodobna, zobaczcie, no. No jest przecudna. Taka w domu, żeby wyrosła, to jest praktycznie niemożliwe, bo się zacznie bardzo wyciągać. Także roślinom tym warunki polowe, jak widać, sprzyjają, ale sezon niestety kończy się. No i będą musiały powędrować do zimowni. Także biorę się za wykopywanie, bo zaczyna padać.
Zobaczcie jeszcze to portulakarię. Jaka jest śliczna. Te wybarwienia, no po prostu są cudne. Więc co, bierzemy się za wykopki. No, jak widzicie, pustynia została już wykopana, przynajmniej część afrykańska. No, jest tego tutaj troszeczkę. <laughs> Wygląda jak pobojowisko, ale zobaczcie, ile tego wszystkiego tutaj rosło. Cała masa aloesów. Teraz upaćkane są w ziemi, więc tak nie wyglądają zbyt efektownie, ale naprawdę przepięknie się rozrosły w ciągu roku, zwłaszcza ta roślinka. Po prostu korzenie miała po metr długości. Niesamowicie duże korzenie. Wszystko naprawdę sporo urosło. Widać, że roślinkom tym odpowiada, zwłaszcza ten aloes tutaj widoczny, zobaczcie. No jest przepiękny. Także biorę się teraz za sadzenie tego wszystkiego w doniczki. Na koniec Wam jeszcze pokażę, jak się prezentują posadzone rośliny. No i jak widzicie, roślinki są już posadzone w doniczki. Pogoda się już całkowicie zepsuła, ale zobaczcie, jak pięknie się prezentują. No, będą ozdobą wnętrza w trakcie zimy na pewno. Ta dostała potężną donicę. Korzenie <laughs> naprawdę konkretne, także też zobaczcie, jaka to jest konkretna roślina. Nawet fajnie się w tej formie zwisającej prezentuje. Także wszystko już wykopane z aloesów, posadzone w doniczki. Teraz trafi do zimowni i tam sobie spokojnie do wiosny doczeka. Także trzymajcie się cieplutko. Cześć!